Cześć, tutaj szymoproxd, dzisiaj gramy no ten Ninja Training Simulator. Chyba nigdy się nie nauczę mówić tej nazwy. No i możecie dać suba i łapkę w górę, a ja już będę zaczynał. I bardzo dziękuję za trzy łapki w górę, trzy łapki w górę pod tamtym filmem, to wiele dla mnie znaczy. Fajnie, po prostu wiele dla mnie to znaczy. No i pozwólcie, że zrobię cięcie i poszukam jakichś kodów. Kiedy będę je wpisywał, to wam pokażę, jakie to kody będą też w opisie, będzie mój też serwer Discord w opisie, więc co? Zaczynajmy! Okej, więc pierwszy kod to jest, pozwólcie, że poszukam sklepu i wam pokażę, jaki to jest kod. Nie tu, nie tu, to też nie tu. Kurde. O, jest tu. Pozwólcie, że wkopię. To jest Realize. Będzie to w opisie, jeśli ktoś chce sobie skopiować. O. To poczekajcie, pozwólcie, że ja to jeszcze. <laughs> Ale I am good English guy. I am good English guy. Tutaj piszę, że... A. Release. Okej. O, jest. Musicie wpisać taki kod, musicie wpisać. Dostaniecie 1000 gemów, jak ja teraz dostałem. Teraz następny kodzik. Ok, następny kod to jest Rabux. I dostaliśmy jeden super Lucky Boost, którego od razu użyjemy. I teraz następny kod. Następny kod po tym to jest Desert, bo był update w ogóle. Zapomniałem wam powiedzieć, że był update. I nie działa. A dobra. To jeszcze następny kod, to poczekajcie, pozwolę, że ja sobie już go wezmę, nie będę nic przełączał ani nic. Następny kod to... Ojej, znowu pół godziny będę szukał. O, następny kod to jest 1k likes. To daje też 1 x Ultra Lucky Boosta. No i to tyle. To były wszystkie kody. No i ja pozwólcie, że ja włączę wszystko, więc idziemy do sklepu normalnie. Super Luck to na skrzynki weźmiemy. Ultra Luck i ja już idę do skrzynek. Dobra, jestem, sorry, że tak cały czas będę robił cięcia, ale no, takie... Tak, poczekajcie. Czy ja mam najlepsze? Aha, to poczekajcie. To jest za Robuxy, to za gemy. A czekaj, Masters, New. Co?
Aha. Dobra, to pozwólcie, że ja po prostu kupię, żeby mieć innego, lepszego peta niż tego. Zobaczymy, co nam wyskoczy. Water, nie, gorszy. Dobra, otworzymy trzy od razu. O, to jednego otwórzmy. No i co, nie trafiliśmy nic, więc może pójdźmy od razu do praktyki. Tutaj, czy tam coś tam. Okej, już nie mamy gemów, więc super. Zobaczymy, co może tutaj dodali. Ja jestem akurat w grupie, więc odebrałem sobie Triple Power Boost. I fajnie by było, gdybyśmy w tym odcinku doszli do jakiejś krainy, więc pozwólcie, że ja zdobędę 1 milion powera i do was wrócę. Tak szczerze to nie wiem, po co robię te cięcia, skoro mogę robić więcej niż 15-minutowe filmy, więc po prostu będziecie widzieli, jak klikam. No i chciałem powiedzieć, że zachęcam, nie wiem, dać łapkę w górę, no bo jeśli będą kolejne 3 łapki w górę, to ja znowu nagram odcinek z tego. No i w sumie tyle. Wbiliśmy już zaraz 1 milion i jest 1 milion. Dobra, więc od razu idziemy tu. Tutaj bierzemy. Mamy 220k i idealnie się składa, że możemy iść do Ocean Map. Więc szybko się travelujemy i mamy nowe jajka i nowe wszystko. Więc no. Tutaj jest za 8k, więc od razu kupimy i one są lepsze czy gorsze? Giga Chat. Tutaj są lepsze czy gorsze? Okej, no to unequip. Zaequipujemy najlepsze na razie. Choć te tutaj ładnie wyglądają, ale one są lepsze i to o wiele lepsze. Czekajcie, otwórzmy. Co? Rera dostaliśmy? Znowu rera. Dwa epiki dostaliśmy! Nie gadaj. Unequip, equip, equip, equip. Co jest? Czat, jejo. Widzowie, mamy dwa epiki z nowego świata, więc dobrze, dobrze się zaczyna. Ja trochę sobie poklikam, żeby zdobyć... Ale dużo zostajemy, dobra. To ja poklikam, żeby zdobyć 2 miliony i... Nie, no nie będę robił chyba cięcia. A jeśli ktoś chce dołączyć na mój serwer Discord, to będzie w opisie i bardzo zapraszam. A my już mamy 2 miliony i tam było za 5, ale ulepszymy sobie 2 razy. 3, tak, 2 razy.
Dobra, nie wiem, co się tak stało, ale wiem, że potrzebujemy 3 milionów. Wiem, że nie że 3 kilo, co ja mówię. Chyba potrzebujemy 2 i połowa, tak? Nie, 3,5 milionów. 3500 potrzebujemy, więc długa droga przed nami. I znowu trafiliśmy. Aha, dobra. Equip best. Ja nie wierzę, co się stało. Pozwólcie, że do was wrócę, kiedy będziemy mieli już 5 milionów. Tak, 5 milionów. Więc no, zrobię cięcia. Dobra, widzowie, myślę, że bardzo mało nam brakuje, więc zostanę z wami tu. Jakby co, to możecie pisać, czy już graliście w tą grę, to przeczytam. No i co, w sumie już bijamy 5 milionów, no i tam zaczynamy i kupujemy. W ogóle możecie zobaczyć moje statystyki tutaj. Dobra, i teraz tu. I robimy rebirta. Dostaliśmy 1 milion, tak, 1 milion. Ja bym kupił jedno jajko, znaczy 3 jajka. Chciałbym, żebyśmy dostali chociaż jednego tego albo dwa te. Super. Widzieliście, co się stało? Widzieliście, dostaliśmy legendary. Co się stało? Widzowie. Shiny Nie, poczekajcie chwilę. Dostaliśmy Shiny. Shiny dostaliśmy. Czekaj, unequip all. Ale ten shiny nic nie daje. A, to słabiutko. Słabo. Ale da się je sprzedawać? Nie wiem. Tam. Poklikam sobie tylko zobaczyć. 36k. Dobra. Jeszcze raz. Epic. Epiki już nam nie wrażenia nie będą robić. Shiny też raczej. Dobra, wiecie co? Ja znowu zbieram 5 milionów i wrócę do was, kiedy będziemy mieli 5 milionów i najprawdopodobniej pójdziemy na nową krainę. Witam ponownie i mamy 5 milionów. Tak, 5 milionów mamy. A to auto? Nie. Auto, auto, tak, auto. I co to daje? 2 miliony mamy, a potrzebujemy 3,5, więc jeszcze raz musimy zebrać 5 milionów i naprawdę to jest takie, że cały czas klikasz, cały czas klikasz i normalnie już ci się ręce męczą i no wiecie, o co chodzi. Nawet gość się ze mną zapozował. <laughs> Kurde, co jest?
Ale w ogóle, gdybyśmy sobie ten pet porównali, to naprawdę mamy bardzo dobra. Od tamtego odcinka mieliśmy maksymalnie dobre 40 ileś. Teraz mamy 80. Za niedługo to będziemy mieli nawet 100. Może do końca tego odcinka będziemy mieli 100. Ja już mam tytuł na odcinek. No. <laughs> Dobra, no to ja sobie wbiję już to 5 milionów i idziemy dalej. Travelujemy się dalej. Uwaga, 3, 2, 1. Mamy to. I travelujemy się dalej, chyba. Jeszcze tylko, dobra. Potrzebujemy naprawdę tylko 1 milion chyba jeszcze. Dobra. 1 milion. Dobra, i to teraz robię. Dobra, 500k. 500k. <laughs> Dobra, idziemy, czat, idziemy widzowie do nowego wulkana. I tutaj w ogóle, ale my to przejdziemy już za niedługo. Ja będę czekał na update znowu. Jesteśmy na nowym poziomie. Naprawdę, ja nie wierzę, co się dzieje w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wszystko nagrało, bo... Jak to nie mam gemów? Ile to? Za ile to? 50k? Poczekajcie, bo musimy wbić 1 milion. Bre, ale... I za ile już to jest? O kurde. Teraz będzie nam się wolno pewnie wbijać. Dobra, możemy kupić tylko kilka jajek. Jesteśmy epic i uncommona jakiegoś chyba, jeśli się nie mylę. Dobra, i powinny być bardzo dobre. Co jest? Czat, co jest? Acz widz, kurde. Od niedzieli mi się myli czat z widzami, no bo nagrywam w weekendy live, więc możecie tam wpadać sobie. I co się stało, widzowie? Widzicie, jakie dobre mamy pety? Ile dostajemy? 200k dostajemy! Dobra, zbieramy 10 milionów tak normalnie. No, co jest, widzowie? Ja nie wierzę. Ale to jest za mocne. Jacie, to jest za mocne już. 25 jest tutaj, dobra, to bierzemy 25. No to ja do was wrócę, kiedy będziemy mieli 25 milionów, co tutaj się dzieje? Dobra, widzowie, nie wiem po co mam tak wyłączać, skoro to tylko trochę zajmuje. Więc sorry za moje błędy, można powiedzieć. W ogóle się nagrywa, nagrywa się, dobra. I robimy to, zobaczymy, ile dostaniemy. Uwaga.
5 milionów! Czekajcie, muszę sprawdzić, ile jest następna wyspa. 15! Ty, no to my to mega szybko wbijemy. Ale wolę, żebyśmy mieli wszystko na tych jajkach. Wiecie, żebyśmy mieli jakiś legendary czy coś. Bo naprawdę tutaj się bardzo opłaca to robić. Rare dostaliśmy. Nie gadajcie, że rare dostaliśmy. Ale rare to daje nam 500. Nie wierzę. Rare znowu! Epika dostaliśmy! Sorry, że będę się darł, ale dostaliśmy ekipa, <laughs> miałem powiedzieć, epika dostaliśmy, co jest? Znowu epika dostaliśmy. I nawet już nie mamy miejsca w inwentory. Czekajcie, delete. Capybara zostawię. Kiedyś będzie sporo warte. Dobra, to ja zrobię miejsce i do was wrócę. Dobra, jestem i tylko takie pety zostawiłem, bo myślę, że więcej nam nie będzie jakoś potrzebna. I uwaga. Epic Rare. Mam 5 epików już. Epic. Epic. Dajcie mi legendary. Dwa epiki, no nie, ja czekam na trady. Czy już są? Dobra, za niedługo będą. To ja czekam na trady. Będę trzymał takie dobre pety, dopóki nie będzie trade'ów i sobie je tam stradujemy za coś mega dobrego. Co się właśnie stało? Dobra, wiecie co? Zakładamy. Ile dostajemy? Wiecie co? Ja kończę na tym już odcinek. Naprawdę. Ja już na tym kończę odcinek. Dzięki za oglądanie. Ojeju. Żegnam. Jeszcze pokażę wam moje statystyki, żebyście mogli sobie porównać. I żegnam. Dajcie subskrypcję i łapkę w górę. W opisie jest mój serwer Discord. Nazwa gry, jeśli ktoś nie zna. Wszystko będzie w opisie, naprawdę. Więc no, naprawdę nara.